Ten gość przejechał się ponad szesnastoma tysiącami Lamborghini i testował praktycznie każdy model, jaki kiedykolwiek powstał. A to, co Lamborghini zrobiło, by go uhonorować, przechodzi wszelkie wyobrażenia. Valentino Balboni, tak nazywał się człowiek, który od początku lat siedemdziesiątych testował każde auto opuszczające fabrykę Lamborghini. Miura, Countach, Diablo. Wszystkie przechodziły przez jego ręce. Gdy na rynku pojawiło się Murcielago, Balboni miał już na koncie więcej przejechanych Lambo niż ktokolwiek na świecie. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych i na początku dwutysięcznych Lamborghini wprowadziło wyjątkową usługę – odbiór auta w fabryce. Nowi właściciele mogli odebrać swoje samochody we Włoszech, a sam Balboni wręczał im kluczyki i towarzyszył podczas pierwszej jazdy. Przez blisko czterdzieści lat Balboni prowadził ponad osiemdziesiąt procent wszystkich Lamborghini, jakie kiedykolwiek zbudowano. A gdy nadszedł czas jego emerytury, marka zrobiła coś wyjątkowego. Zbudowała limitowaną, tylnonapędową wersję Gallardo, dokładnie taką, jaką lubił najbardziej, i nazwała ją Lamborghini Gallardo Valentino Balboni.